Pom, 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 pom. Witajcie wojownicy na kanale Clash of Clans po polsku. Teraz SudetiZ i dzisiaj przedstawię Wam ósmy dzień wyzwania, więc na którym zdobędziecie dzisiaj oto tą piękną statuetkę, która się nazywa Celebration Cup. No a więc przechodząc do sedna, ósme, ósmy dzień wyzwania nazywa się Quick Qualifier. Tutaj znowu będziemy mieli ranking najszybszych wykonanych ataków. Zobaczymy, jakie będą nowe rekordy do wygrania pięćdziesiąt tysięcy gemów. Ale nie zwlekając, przechodzimy sobie na wioskę. Rzucamy sobie dwa pioruny na dmuchawę. Rzucamy po jednym sneaky goblinie na kolektory. Jak tylko zniszczą kolektory, puszczamy króla sobie tutaj na Army Camp. Jeżeli C C zostanie wyciągnięte, to jeżeli są to same balony, to się nimi nie przejmujemy. Jeżeli wyszedł elektryczny, możemy użyć trzęsienia ziemi, żeby go spowolnić. Jak tylko król zniszczy ten kolektor, używamy na nim zdolność. Powinno to się pozbyć przeciwlotniczej. Tu sobie używamy jednego kickera na Bomb Tower, tu jednego na Archer Tower. Jak to zostanie zniszczone, puszczamy królową, żeby się pozbyła balona. I teraz możemy się zająć drugą stroną, choć nie. Teraz tutaj puścimy balon, który ma otworzyć mury i wejść do środka. Da nam to jako tako możliwość zniszczenia przeciwlotniczej, a może i nawet Inferno, jak mamy szczęście. Tak jak w tym przypadku. Teraz patrząc od prawej flanki, puszczamy sobie elektrycznego smoka na moździerz, po jednym sneaky goblinie na kolektory, dwa balony na działo, rage na elektrycznego smoka. Powinien się nam pozbyć jeszcze jednej przeciwlotniczej. Tak się stało. Super. Dwie łuczniczki na Dark Elixir Collector. Jak tylko balony zniszczą to działo, puszczamy smoki, zostawiając sobie jednego, cztery balony dziadka. Żółtą kartką wyłączamy igły, żeby nam nie przeszkadzało. Tego jednego elektrycznego smoka puszczamy tak, żeby się na tą dolną łuczniczkę wyszedł. Dajemy szał. I co? I oglądamy teraz walkę. I pilnujemy naszych smoczków, by przebiły się przez bazę. Używamy Rage na Town Hallu. Używamy zdolność, żeby nie padły od, od wybuchu Town Hallu.
Super wymierzone czasowo. No i co? I możemy sobie jeszcze zasłagować spela żółtą kartką gdzieś na boku, bo atak już będzie zrobiony na trzy. I jest, mi się wydaje, to jeden z łatwiejszych sposobów, jaki udało nam się wypracować. A jeszcze ta zła, niedobra Tesla na końcu, która się z nas śmieje. No ale tak czy siak atak będzie wykonany. Nie jest to najszybszy atak, ale jest to atak, który pomoże wam przebrnąć, tak jak w poprzednich odcinkach, pomoże wam przebrnąć po prostu przez to wyzwanie. Tak więc po wykonaniu go będziecie mieli już dwadzieścia cztery gwiazdki, będziecie mogli odebrać nową dekorację. No i co? To by było na tyle. Jakbyście mogli zostawić łapkę w górę, subika, bylibyśmy wdzięczni. Pomoże to w rozwoju kanału. A póki co, do zobaczenia. Hej!